Cześć, witajcie. E, w dzisiejszym odcinku ogłoszę wam konkurs. E, tak sobie, nie wiem, z jakiejś tam okazji, nie wiem. O, z okazji Dnia Chłopca, bo dzisiaj jest e, trzydzieści dni, Dzień Chłopaka. E, więc tak, e, do wygrania pierwsze miejsce gift code, na pewno. Do Minecrafta, Minecrafta. E, drugie miejsce, nie wiem, tam wybierzecie sobie, tam e, będzie do wybrania, do wybrania odcinek ze mną i odcinek ze mną. I seria ze mną. E, I trzecie miejsce Escape. E, więc e, zasady. Zasady. Czekajcie. E, zmienię sobie w piątkę. Zasady takie są. E, trzeba być moim widzem, to na pewno. E, nie wiem, jak chcecie, możecie dać łapkę w górę, jak chcecie, nie wiem. To już nie jest ważne. I napisać byle jaki komentarz, skomentować ten film. Najlepiej jak najfajniej. <laughs> E, jestem chory trochę, ale jutro poniedziałek i idę do szkoły i tak. E, więc tak, trzymajcie się na razie. A, i wyniki e, jeszcze nie wiem, albo będą w Sylwestra, albo będą powiedzmy na Boże Narodzenie, więc nie wiem, jeszcze nad tym pomyślę, najwyżej napiszę na kanale. Czasu jest dużo. No. Na pewno więcej, więcej takich konkursów. No ale teraz do zobaczenia w następnym jakimś odcinku, nie wiem jakim. Pa, pa!